Viva il canto po raz kolejny ten koncert w ramach tego festiwalu tutaj zawitał do kościoła na Bobrku.
Tak, bo to jest kościół, który jest takim kościołem rodzinnym, kameralnym, a artyści mówią, że ma bardzo dobrą akustykę i można tutaj chwalić Pana Boga śpiewem. Jeżeli nie będziemy mieli poczucia wspólnoty, nie będziemy mieli też jak chwalić Pana Boga. Religijność jest czymś, co jest rodzinne. Jak jest mama nasza patronka, to jest wokół niej rodzina. Jeżeli rodzina czuje się dobrze, to z radością oddaje cześć Bogu.
Bardzo lubimy ten kościół z różnych powodów, między innymi dlatego, że jest tutaj cudowna akustyka i fantastyczna publiczność. Także startujemy właśnie w tym kościele. Koncerty muzyki sakralnej najczęściej kojarzą się z utworami wokalno-instrumentalnymi. My prezentujemy, czy do tej pory prezentowaliśmy różne bardzo formy. Były to oratoria, były pasje, były koncerty składające się z wielu różnych fragmentów, różnych utworów sakralnych. Dzisiaj właśnie taka składanka, prawdziwe perły muzyki sakralnej różnych kompozytorów z różnych epok. Ten program się zwykle bardzo podoba publiczności, ponieważ są to utwory znane, oczekiwane i bardzo lubiane.